Tymczasem w lecznicy dla zwierząt trwają przygotowania do uśpienia Nali. Ale z wężem tych rozmiarów nie będzie to takie łatwe.
Sleepy, but not sleep, not totally out.
Przy tylu jajach to będzie długa operacja.
Oh, she's fairly large, isn't she?
Ale wielka.
Good girl, good girl. Shh. Good girl.
Yeah.
Wije się jak robak.
You're all right, lady. Nice good girl.
This is a pretty big snake.
Na lato duży wąż.
I'd say it's up there with one of the largest
To jeden z największych pytonów, z jakimi mieliśmy do czynienia.
to deal with at the clinic.
W końcu można rozpocząć ostatnie przygotowania.
End. So I'm just going to pop this little tube into her windpipe, her glottis as it's called, and that just feeds down into her airway.
Włożę jej tę rurkę do tchawicy poprzez głośnie. Za jej pomocą podamy jej narkozę.
We use that to give An interesting fact about snakes is that they fall asleep head first, and their tail is still awake.
Ciekawostka, węże zasypiają od głowy. Ona śpi, a ogon wciąż się rusza.
So the way that we monitor snake anesthesia is we like to check for a heartbeat, and here you can actually see that she's got a nice clear heartbeat that's very visible on her side.
Będziemy badać jej rytm serca. Widać po jej boku, jakie ma ładne tętno.
What we use is a piece of equipment called a Doppler.
Urządzenie doplerowskie pozwoli nam słyszeć przepływ krwi.
Flow through an area. You can actually see where the eggs are sitting.
Widzimy, gdzie są jaja.
Anywhere between here and here, we make an incision.
Tutaj wykonamy nacięcie.
There's just some slightly worrying sort of changes in here that I don't like the look of.
Nie podobają mi się te zmiany. Ona ma stan zapalny po zewnętrznej stronie jajowodów.
She's got a little bit of inflammation on the outside of her oviduct. So the first egg coming out now.
Pierwsze jajo wychodzi. Jaja węży są miękkie i skórzaste, przez co młodym łatwiej się wykluć.
We're just gently manipulating these sort of like in a toothpaste tube.
To coś jak wyciskanie pasty do zębów.
We're hoping that we can sort of squeeze as many out of the single sitting as possible.
Chcę wydobyć jak najwięcej za jednym razem.
Really, really important that we don't put too much force on this oviduct.
Nie mogę zbyt mocno naciskać jajowodu, bo może ulec rozerwaniu.
They're very prone to tearing. So I can see there's certainly a few on the other side.
Jest jeszcze kilka po drugiej stronie.
That's all we can access in that side.
Skomplikowana procedura przedłuża się i przyciąga publiczność.
They're very much starting to decompose.
Jaja zaczynają się rozkładać.
So I think that's everything further back, and I can't reach anything any further forward.
Stąd już nic nie sięgnę. Muszę wykonać kolejne cięcie.
So we're going to have to make another incision. They're becoming progressively more difficult to make out.
Coraz trudniej się je wyciąga.
Pozostawienie nawet jednego jaja w ciele może skończyć się groźną dla życia infekcją. Chris dokładnie wszystko sprawdza.
All right.
Gotowe.
Oh, so all done.
Wąż opróżniony.
This lady is empty. <laughs> So we ended up getting 23 eggs out in total.
Łącznie wyjęliśmy 23 jaja.
It's just about taking time.
Zajęło nam to 2,5 godziny.
It takes 2.5 hours. It takes 2.5 hours. Just let me have a good.
Po operacji konieczna jest nocna obserwacja pacjentki.
Chris has found his dream job.
Chris ma swoją wymarzoną pracę.
He loves anything that sort of creeps or slithers or anything like that.
On kocha wszystko, co pełza.
He's been very lucky to find a job where he gets to see crocodiles and all these sort of things, and it's his job.
Na co dzień ma do czynienia z gadami, które uwielbia.
I have never really worked with horses, and I don't trust them.
Nigdy nie miałem koni ani z nimi nie pracowałem. One zawsze coś kombinują.